Czołem, będę testował słuchawki H200 firmy Adam Audio, która niedawno rozbudowała swój dział rozwoju w Berlinie. I to są pierwsze ich autorskie słuchawki. Ale uwaga, to nie jest pierwszy model słuchawek tej marki, który testowałem. Tyle, że ten poprzedni w zasadzie nie był modelem Adam Audio, ale w zasadzie były to słuchawki Ultrasound wyposażone w taką specjalną technologię S-Logic. Miały one przybliżać nam odsłuch głośnikowy na słuchawkach, dźwięk wędrował po małżowinie usznej, zamiast trafiać bezpośrednio do niej. Dość ciekawe rozwiązanie, ale kiedy je testowałem, miałem troszkę ochotę temperować sybilanse. Troszkę wyższy środek był moim zdaniem mocno zaznaczony, środek był lekko matowy. Po prostu uważałem, że te słuchawki przegrywały w tej klasie cenowej, bo musiały konkurować na przykład z klasykami Sennheisera HD600 i tak dalej, HD650. Byłem więc ciekaw, jak te znacznie tańsze, budżetowe niemalże słuchawki, jak na produkt profesjonalny, ale też i dla audiofilów, i dla melomanów może to być ciekawe. Przyjmowałem do testów z dużym, dużym dystansem. Zobaczmy, jak jest. A zatem mamy surowe, niemal takie industrialne wzornictwo, co ma, zdaje się, sugerować nam profesjonalne zastosowanie tych słuchawek, ale mają też niską oporność, 32 ohmy, więc można je podłączyć nie tylko do profesjonalnego interfejsu audio, ale także do wieży hi-fi, monitorów, komputera, a nawet telefonu, z którym powinny zagrać bardzo głośno i czysto. Pierwsze wrażenia? Bardzo dobre. Słuchawki są, słuchajcie, leciutkie. Zaledwie niespełna chyba 250 gramów. Anodyzowane aluminium tutaj, podobnie jak w przypadku produktów Beyerdynamic, tylko znacznie taki mniejszy ten pałąk, całość bardzo spójna. Większość wykonana tutaj z plastiku, ale na przykład nauszniki mają piankę z pamięcią i to wszystko sprawia, że one znakomicie przylegają do głowy, ale też mają bardzo duży tutaj zakres regulacji, słuchajcie, także myślę, że można je dostosować do każdej głowy i naprawdę są wygodne. Zakres regulacji, słuchajcie, jest tutaj naprawdę duży, więc wydaje mi się, że można dostosować te słuchawki do właściwie każdej głowy. Co ciekawe, kabel można podłączyć zarówno do lewego, jak i do prawego nausznika. I co ciekawe, on ma taki specjalny system mocowania, który zatrzaskuje się, a więc no, przez przypadek raczej go nie rozłączymy, musimy to zrobić zdecydowanym ruchem, ale to też zapobiega ewentualnemu uszkodzeniu. Także bardzo fajne rozwiązanie. Kabelek jest zakończony oczywiście końcówką TRS 1/4 cala, czyli duży jack. Po jej odkręceniu zostaje nam mały jack, który z kolei pozwala nam na przykład podłączyć słuchawki do telefonu, w moim wypadku iPhone'a. I zobaczcie, jestem teraz na sofie, mogę być też na fotelu w tylnej części mojej reżyserki, ponieważ mam 3-metrowy kabel, więc bardzo fajnie, że dali taki długi kabel.
Test jest sponsorowany i otrzymałem od firmy Adam Audio także monitorki D3V. Malutkie, kompaktowe, ale zaskakująco nisko schodzą, bo grają już od 45 Hz z 6-decybelowym spadkiem. Także jako takie monitory bardzo bliskiego pola wydają się ciekawym rozwiązaniem. W materiałach promocyjnych możecie zobaczyć, że izolacja jest tutaj naprawdę solidna i faktycznie daje się to odczuć. We wnętrzu nauszników pracują 40 mm przetworniki zapewniające przetwarzanie częstotliwości w zakresie już od 2 Hz do 23,5 kHz i ciśnienie na poziomie aż 112,5 dB SPL. To bardzo, bardzo, bardzo głośno. A zatem te słuchawki potrafią zagrać no, naprawdę czysto, nawet kiedy pompują do naszych uszu bardzo dużo basu. Jeżeli chodzi o bas, to coraz częściej w słuchawkach tego typu, czyli zamkniętych, spotykam się z takim rozwiązaniem przypominającym bass reflex. I rzeczywiście H200 wyposażono w technologię, która nazywa się Airflow Technology. Zamknięty, słuchajcie, w tej komorze tutaj przetwornik pracuje niejako w większym zakresie, zresztą 40 mm przetwornik, wydmuchując powietrze poprzez te otwory zasłonięte maskownicami tutaj. No i dobre zestrojenie całego tego układu pozwala uzyskać naprawdę głęboki bas. Co do pasma przenoszenia, oczywiście te krańce przedziału są bez znaczenia. Jest wiele słuchawek rzekomo grających już od 5 Hz, a mających przy tym relatywnie słaby bas. Liczy się zatem charakterystyka, o której za chwilkę powiem. No dobrze, ale jak brzmią H200? Słuchajcie, mam wrażenie, że to są słuchawki naprawdę idealnie skrojone pod potrzeby nowoczesnej produkcji muzycznej. Czułbym się bezpiecznie, produkując na nich drum and bass, techno, house, ale też nowoczesny pop czy funk. Bas jest głęboki, szybki i naprawdę nieźle zrównoważony. Robi też wrażenie, więc bardzo przyjemnie się słucha na tych słuchawkach. I te słuchawki, słuchajcie, no to też tak naprawdę do produkcji nowoczesnego hip-hopu czy trapu jest tak naprawdę nam potrzebne. Nie mamy tutaj spadku, jak w przypadku wielu modeli w okolicach 30 czy 40 Hz. One ładnie niosą do okolic właśnie tych 30-35 Hz. Czuję, że ta energia praktycznie nie spada. Sprawdzałem też na sygnałach testowych, które też możecie pobrać z mojej strony. W pozostałym zakresie to brzmienie jest po prostu pełne i takie przyjemne dla ucha. Te słuchawki są stosunkowo jasne, ale nie za jasne, dość szczegółowe. Ma się po prostu wrażenie dobrego zrównoważenia. Nie ma się wrażenia ani przeładowania niskiego środka, ani tego, że są ciemne. Naprawdę wykonali tutaj znakomitą robotę, bo trudno tak naprawdę się do czegoś przyczepić. Można byłoby wysłyszeć gdzieś zaakcentowanie być może troszeczkę wyższego środka, ale tylko na tyle, na ile służy to czytelności. Nie ma tutaj w tych słuchawkach ostrości. Naprawdę świetnie słucha się muzyki, a więc do miksowania profesjonalnego też super propozycja.
Korzystając z okazji, chciałem Wam powiedzieć, że znacznie więcej na temat właśnie stopy i basu znajdziecie w moim takim specjalnym cyklu Stopa i Bas Level Pro na musoneo.com. Zobaczcie, masa odcinków, w tym właśnie analiza niskich częstotliwości pod kątem ich idealnego złączenia, tworzenie stopek, sound design. Bardzo, bardzo polecam. No i oczywiście case study na przykładzie miksów, bo praktyka jest najważniejsza. Ale to nie wszystko. Wraz ze słuchawkami otrzymujemy także wtyczkę stworzoną we współpracy z marką Sonnox i ona ma z jednej strony pomagać nam kształtować, udoskonalać brzmienie słuchawek, z drugiej strony ma przybliżać się do takiego idealnego odsłuchu monitorowego i tutaj wzorcem był monitor Adam Audio S3V w zaadaptowanym pomieszczeniu. Trudno mi powiedzieć, na ile to się udało, ponieważ nie znam tych monitorów. Wtyczka prezentuje się w następujący sposób, natomiast cieszy mnie, że po niezbyt udanym tak do końca, w mojej ocenie modelu SP5, który emulował sam w sobie odsłuch monitorowy, tutaj mamy taką delikatną emulację, w której raczej chodzi o przeniesienie pewnej sygnatury brzmieniowej. No i od razu mogę powiedzieć, że z wtyczką brzmi to odrobinę lepiej. Czy to użyteczne? Mogę tylko powiedzieć, że z włączoną wtyczką w trybie Pure te słuchawki brzmią po prostu odrobinkę gładziej, minimalnie jaśniej, ale to jest naprawdę bardzo drobna różnica. Myślę, że słuchając dwóch różnych utworów z dwoma różnymi ustawieniami, byłoby wam bardzo trudno powiedzieć, w przypadku którego utworu ta emulacja jest włączona. Rzeczywiście jednak słychać ją, kiedy przyłączamy się bezpośrednio, odsłuchując jakiś konkretny utwór i jest to drobna różnica in plus. Spójrzmy na ekran komputera. Plugin Doctor ujawni nam, jak to wszystko działa. Zobaczcie, wtyczka jest w tej chwili wyłączona, więc mamy tutaj płaską linię, zero zmian. Kiedy załączę wtyczkę, pojawia się delikatna ekwalizacja. Malutki dołek przy 50 Hz, a także odrobina korekt w wyższych pasmach, no i to podbicie góry, ale też delikatne, bo to są okolice raptem 2 decybeli. Zatem słuchawki brzmią po prostu odrobinkę gładziej, właśnie jaśniej minimalnie, to co zauważyłem podczas odsłuchu. No i też zmiana tutaj tego ustawienia samych właśnie nauszników, samych tych pianek na miękkie czy welurowe, no sprawia, że pojawia nam się zupełnie inna krzywa ekwalizacji i ona nie pasuje do tych fabrycznych nakładek, więc oczywiście pozostaje przy tym oryginalnym ustawieniu. Możemy też zmienić voicing. Tutaj mamy taką opcję, która nazywa się Uniform Natural Response. Ona bardziej odpowiada odsłuchowi takiemu monitorowemu serii A. Tutaj próbowano to przybliżyć właśnie, a więc mamy trochę zaokrągloną charakterystykę, dźwięk jest jeszcze odrobinę cieplejszy, jest troszkę więcej basu, no zdecydowanie prawie 3 decybele.
Ale tego nie odczuwa się tak bardzo podczas odsłuchu, brzmi to przyjemnie. Dla mnie jednak, kiedy słucham i dla przyjemności, czy podczas pracy, ja i tak wolę to ustawienie, ono jest dla mnie po prostu bardziej naturalne. Ja bardzo często słucham nagrań tak, jak one zostały wyprodukowane i to jest dla mnie ideał. A że te słuchawki grają bardzo dobrze, nie czuję potrzeby zmiany tego, nazwijmy to ideału. No i dodam też oczywiście, że gdyby tej wtyczki nie było, nie płakałbym, ponieważ te słuchawki brzmią bardzo dobrze i to jest no, jedynie taka drobna korekta, drobne upiększenie tak naprawdę, ale faktycznie jest to ruch w odrobinę lepszym kierunku, po prostu minimalnie jest drobna poprawa. Jeszcze jest jedna funkcja, duży przycisk, prawie bym o nim zapomniał, eksternalizacja, externalization, co to takiego? Po prostu zamienia nam to odsłuch taki słuchawkowy na głośnikowy w słuchawkach poprzez przekazanie odrobiny kanału z prawego kanału do lewego, z lewego do prawego, z użyciem filtrów. Jest to strojone specjalnie pod kątem właśnie tego modelu. Technologia CrossFit, dosyć prosta, nie mówimy tutaj o emulacji żadnego konkretnego pomieszczenia, nie pojawia się pogłos, chodzi wyłącznie o zaemulowanie wrażenia przybliżonego do odsłuchu głośnikowego, więc zawęża nam się troszeczkę baza stereo i myślę, że to może być całkiem fajne, to może się dobrze też sprawdzać. Przy okazji pochwalę się, musoneo.com, czyli moja strona, jest w tej chwili chyba takim największym źródłem informacji o słuchawkach do profesjonalnych zastosowań. Zobaczcie, wielki test słuchawek, prawie godzinny film znajdziecie na mojej stronie, bez żadnych reklam, porównanie bardzo różnych modeli, bez żadnego wsparcia, bez żadnego sponsoringu, wykonane. Na pewno też H200 bym uwzględnił, gdyby tylko były dostępne, ale to jest nowy model, nie było go wówczas w ofercie. No i możecie też wpisać oczywiście słuchawki w okno wyszukiwania na mojej stronie, a znajdziecie całą masę różnych innych materiałów, w szczególności materiałów o słuchawkach otwartych, zamkniętych, o impedancji słuchawek, porównanie różnych modeli Beyerdynamików, o korekcji słuchawek, o słuchawkach w pracach masteringowych i wiele, wiele innych darmowych materiałów. No dobra, ale jak wypadają na tle konkurencji i jaką mają konkurencję? Moim zdaniem jedynym istotnym konkurentem tych słuchawek jest popularny model Beyerdynamic DT770. Ja nie byłem nigdy wielkim fanem 770, dlatego po prostu, że Beyerdynamic ma znacznie fajniejsze modele w wyższych przedziałach cenowych. Natomiast no, trzeba przyznać, 700, 770 właściwie są ok, to są porządne słuchawki. Ale gdybym miał wybierać pomiędzy nimi a tymi, a cena jest praktycznie identyczna, tak jak patrzę teraz w sklepach, wybrałbym prawdopodobnie jednak Adamy. I są ku temu trzy powody. Po pierwsze, Beyerdynamiki w tych zastosowaniach profesjonalnych zwykle wybieramy modele 80 bądź 250 ohmowe. Ja testowałem je wszystkie i te 32-ohmowe rzeczywiście są mniej klarowne, tam jest większe zniekształcenie harmoniczne, po prostu brzmią odrobinę gorzej niż te modele 80-250 ohmowe, a tu mamy 32 ohmy, więc te słuchawki podłączymy do wszystkiego, a 250-ohmowych Beyerdynamików do telefonu raczej nie warto podłączać, będą grały bardzo cicho. Więc te są po prostu bardziej uniwersalne. Drugi powód jest taki, że Adamy mają lepiej zrównoważony, uważam, głębszy, po prostu większy bas i na tych słuchawkach lepiej byłem w stanie usłyszeć charakter stopy, też jej obwiednie, więc czułbym się pewniej miksując niskie tony jednak na tych słuchawkach. Oczywiście Beyerdynamiki też mają swoje zalety, są, wydaje mi się, bo teraz nie mam ich akurat ze sobą, ale znam bardzo dobrze ich brzmienie, są odrobinę jaśniejsze. I to może się przekładać z jednej strony czasem na troszkę większą szczegółowość, ale ja też pamiętam, że w przypadku niektórych nagrań talerze potrafiły brzmieć ostro. Na tych słuchawkach to brzmienie góry jest jednak zrównoważone i one nie brzmiały w żadnym wypadku ostro, co poczytuję za zaletę, zwłaszcza że są generalnie takimi słuchawkami dość otwartymi i też jasnymi. Więc to ogromny plus. I patrzę jeszcze w swoje notatki, co jeszcze chciałem dodać. Aha, trzeci powód jest taki, że mają bardzo dobrą izolację. Ja do tej pory myślałem, że Slate VSX mają znakomitą izolację, kiedy zakładałem je na przykład na spacer, kiedy idę do parku, czy czasem kiedy idę z psami na spacer, to rzeczywiście izolują mnie dość mocno od otoczenia, ale tutaj ta izolacja jest jeszcze głębsza, a więc tak samo też tutaj przewagę mają nad DT770. Oczywiście Beyerdynamic też ma w swojej ofercie sporo fajnych wyższych modeli. Jest nowa seria X 700, 900, też są recenzje na moim kanale, na mojej stronie. Natomiast to już są znacznie droższe słuchawki. I chociaż muszę wam powiedzieć, że nadal preferuję Slate'y, głównie ze względu na taki troszeczkę szlachetniejszy, ładniejszy, okrąglejszy, cieplejszy środek, bardzo niewielka różnica, to jednak jeżeli brałbym pod uwagę takie ogólne zrównoważenie, góra, średnica, dół, to wydaje się, że poza takim zaokrąglonym trochę dołem, tutaj wypada to nawet trochę odrobinę lepiej. Także to jest dosyć ciekawe. No to oczywiście mamy mniejsze zniekształcenia harmoniczne i te słuchawki brzmią po prostu odrobinkę szlachetniej, ale zrównoważenie, proporcje, dynamika jest znakomita w tych słuchawkach i w tym przedziale cenowym faktycznie wydaje mi się, że naprawdę trudno znaleźć konkurenta. Slate'y są też oczywiście dwukrotnie, trzykrotnie prawie droższe, więc jest tutaj spora <laughs> różnica. Także no, jeżeli myślicie o Beyerdynamikach DT770, to uważam, że powinniście przynajmniej przetestować te słuchawki i sobie je porównać. Ja bym postawił swoje pieniądze jednak na H200 tym razem. Podsumowując, te słuchawki właściwie mógłbym polecić każdemu, kto lubi dynamicznie brzmiącą, nowoczesną muzykę, kto lubi bas, ale nie przesadny i ceni sobie zrównoważone słuchawki. Także nawet jeżeli nie jesteś producentem muzycznym, śmiało możesz te słuchawki wybrać. Na pewno nie będziesz zawiedziony. A jeśli jesteś producentem muzycznym, to low-end w tych słuchawkach, niskie pasmo jest tak dobrze prezentowane, że myślę, że pozwoli ci Po prostu dobrze nad nim panować. No i oczywiście pomagają w tym moje kursy Stopa i Bass Level Pro. Są już dwa sezony. Pierwszy trochę więcej teorii, dużo, dużo bardzo przykładów i dzielenia na części włosa na czworo, można powiedzieć. Drugi sezon w FL Studio, gdzie są już sesje do pobrania i przykłady. Wkrótce być może trzeci sezon z kolejnymi sesjami. A tymczasem wracając do słuchawek, poza tym naprawdę fajnym, głębokim dołem, dzięki tej konstrukcji właśnie Bass Reflex, ładnie zestrojonej, bardzo dobre proporcje, ładna góra, lekkie, niska oporność, dodatkowa wtyczka. Naprawdę nie ma się tu do czego przyczepić, więc przyjemnie się recenzuje takie produkty, które można pochwalić i to jest właśnie ten przykład. Jeden z takich produktów, które mógłbym oznaczyć gwiazdką mój typ. Dzięki, do usłyszenia.